Bardzo nam miło nas ugościli. Mieliśmy wszystko, czego potrzebowaliśmy na treningu. Świetną bazę. No nie było dla Japończyków takiej rzeczy, której no nie dałoby się zrobić. Jeżeli potrzebowaliśmy czegoś, oni zaraz służyli nam pomocą, więc naprawdę wyjazd i treningowo, i jeżeli chodzi o atmosferę, to jak najbardziej udany. Cały team dzisiaj po przyjeździe był w fajnym, świetnym humorze, wszyscy zadowoleni, tacy wypełnieni energią, bo byliśmy też w fajnym takim miejscu, dosyć spokojnym, z dala od miasta, więc jakby też był czas na wyciszenie się, na koncentrację. No i myślę, że będzie dobrze, zobaczymy. Startowałam to tutaj wielokrotnie i na Diamentowej Lidze w Szanghaju, kiedyś tutaj byłam na World Challenge'u w Pekinie. Jakby nie odczuwa się tego, no ale też to był krótki wyjazd, to było zaledwie 3 dni, więc no też trudno to porównać. Ale podczas biegu czułam się całkiem nieźle, wyniki też padały całkiem niezłe, więc myślę, że będzie okej, że nie będzie nam to przeszkadzało. Jestem zgłoszona na 2 i wystartuję na 2, niezależnie od tego, co się będzie działo na 1500. No oczywiście chcę być w finale. No i myślę, że wszystko jest osiągalne do zrobienia. Zobaczymy. No dziewczyny są mocne. W ogóle w tym roku 1500 no to jest jakiś kosmos. Rekord świata Dibaby no pokazuje, że naprawdę jest bieganie na bardzo wysokim poziomie, <laughs> najwyższym od wielu, wielu lat, więc no, to będzie naprawdę bardzo ciekawe. Myślę też, wydaje mi się, że dla ludzi pojedynek Dibaby z może nie wiem, Sifan Hassan. Zobaczymy, nie wiem jak tam Aregawi. No ale myślę, że też innych dużo wiele dziewczyn jest w formie i ja również czuję się dobrze, więc no zobaczymy, wszystko jest możliwe pewnie.